Dzień dobry, witam Was, witam Was bardzo serdecznie w moim, w moim parku, parku z sumakami. Właśnie skończyłem dziś, myślę, że skończyłem, jeszcze będzie werniks prawdopodobnie na to, na to płótno za mną, na ten akryl. Park z sumakami. Gdy byłem takim małym chłopcem w Nowej Hucie, w samym centrum Nowej Huty, niedaleko pomiędzy Aleją Róż a pomnikiem, a wtedy taką wielką rzeźbą Lenina kroczącego dziarskim krokiem do przodu, koło Światu Dziecka rosły sumaki. Były to początek lat siedemdziesiątych, siedemdziesiątych i pamiętam, że fascynowały mnie te ziarenka, te kuleczki, te szyszki, które czasem spadały, zbierałem to jako małe dziecko. A teraz takie sumaki rosną u mnie w ogrodzie. Rosną nie dosyć, że u mnie w ogrodzie, to teraz będą rosły u mnie na ścianie. I tak sobie pomyślałem, że tło do tego cytatu będzie akurat takie. Szukałem troszkę innego fragmentu dzisiaj wam. Chciałem znaleźć fragment z, z pana profesora Juliana Aleksandrowicza, ale znalazłem inny fragment, nawet dwa fragmenty, które chyba nawet pasują może nawet, może nawet lepiej niż ten fragment, którego szukałem, a którego nie znalazłem. Oczywiście przypadku, wiecie, tutaj nie ma przypadku. I te, te dwa fragmenty z pana profesora Juliana Aleksandrowicza chcę wam, zestawię wam tutaj z fragmentem, z tekstem w sumie nieznanego, nieznanego autora, ale zaraz wszystko się wyjaśni, tylko łyk czarnej, hmm, tradycyjnej. Ona nawet podobna jest do tych szyszek sumakowych, prawda? Tak, zwęża się czarna, ciemna, bordowa prawie, zwęża się do góry i w takich kielichach tak. Mówię wam, nie ma tutaj nic przypadkowego, trzeba tylko przyglądać się, trzeba tylko zauważać pewne rzeczy i wybierać. Wybierać, wyciągać, wy... Takie wyciąganie z rzeczywistości pewnych fragmentów to, to jest właśnie myślenie abstrakcyjne, to jest abstrahowanie pewnych substratów, substancji, które, które wykorzystujemy czy w malarstwie, czy w życiu codziennym. Abstrakcja nie tylko jest na płótnie. Dobrze, więc tak, fragment będzie z okładki pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Widzicie tą okładkę i tutaj jest, w maszynie do pisania jest taki tekst. I ten tekst jest tak dokładnie tutaj odwzorowany. Ja już kiedyś mówiłem o tym, ale to będzie, ten tekst będzie dopiero wprowadzeniem, będzie to w innym kontekście troszkę. I on jest tak dokładnie tutaj odwzorowany, że można sobie przy szkle powiększającym przeczytać ten tekst. Bardzo dokładnie jest ta okładka zrobiona. Pan doktor wiedział, że ten tekst musi być wyraźny na tej okładce, bo to jest tekst kluczowy, że tak powiem.
I ten tekst brzmi w ten sposób. On tutaj w środku w książce jest przytoczony. Jak otworzycie to na stronie dwieście sześćdziesiąt dziewięć, w książce Jak nie chorować pana doktora Jana Kwaśniewskiego, to sobie przeczytacie. dwieście sześćdziesiąt dziewięć i tu tak. Szanowny panie kolego, zwraca się pan profesor doktor Julian Aleksandrowicz, krakowianin dwudziestego wieku, do, w liście do mm, pana doktora Jana Kwaśniewskiego. List datowany jest tu jest na siedemdziesiąty czwarty rok. Dokładnie, ale to jeszcze nie ten fragment miałem. Czy, czy żebyś się Piwowarczyk pogubił? Tu masz jedno, mam zaznaczone, widzicie, mam zaznaczone tutaj tak. Ten miałem przeczytać. Hmm. Tak, to, dobrze. Dobrze, dwieście sześćdziesiąt dziewięć, bardzo przepraszam, falstart. Szanowny panie kolego, z wielkim zainteresowaniem przeczytałem przesłany mi tekst. Obraliście drogę słuszną. Chętnie koledze pomogę w zakresie, który określimy po naszej rozmowie. Proponuję wasz przyjazd do Krakowa w dniu trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w godzinach przedpołudniowych. W razie niemożności proszę o telefoniczne porozumienie. Telefon kliniczny dwieście sześćdziesiąt trzy trzynaście, domowy pięćset pięćdziesiąt dwa trzynaście. Domu już pana profesora Aleksandrowicza w Krakowie nie ma, bo po cóż taki dom trzymać? Już tam zupełnie coś innego stoi, zostało wszystko zburzone. Oczywiście telefony już zostały zmienione od tego czasu. No przecież to jest pięćdziesiąt lat prawie. No ponad pięćdziesiąt lat. Ponad pięćdziesiąt lat ma, ma ten tekst. I pan doktor, potem tutaj jest jeszcze pod spodem, jest też dopisek, takie postscriptum, ale przejdziemy na stronę następną, bo pan doktor już przyjechał wtedy na tą wizytę do Krakowa i po tej wizycie jest jeszcze, oj, chyba alergia, ale nie na tekst, tylko chyba na papier, nie wiem. I tutaj jest, słuchajcie, tekst, który jest datowany na dwudziestego pierwszego marca, na dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Również pana profesora doktora Juliana Aleksandrowicza, kierownika Kliniki Hematologicznej Akademii Medycznej, to jest Kopernika siedemnaście Kraków i, <clears throat> i to jest to, do czego tutaj zaraz będę się odnosił. Zapoznałem się z pracą lekarza medycyny Jana Kwaśniewskiego pod tytułem Wpływ odżywiania na biologiczną i kulturową ewolucję człowieka.
Stanowi ona zdecydowanie wzbogacenie literatury dotyczącej naukowych zasad odżywiania się. Autor dysponuje bogatym materiałem z dziedziny kulturowego uwarunkowania zdrowia i choroby, zależnie od panującego w danej grupie sposobu odżywiania się. Idee, jakie reprezentuje lekarz medycyny Jan Kwaśniewski, znajdują uzasadnienie naukowe, zwłaszcza w zakresie profilaktyki chorób cywilizacyjnych, a ponadto przedstawiają duże walory praktyczne. Fakt, że w trudnych, odległych od, środk- od ośrodków naukowych warunkach stworzył lekarz Jan Kwaśniewski oryginalne koncepcje, to niezależnie od, od, od ostatecznych ich weryfikacji uważam, że jego badania zasługują na poparcie. Kierownik Kliniki Hematologicznej Akademii Medycznej, profesor doktor Julian Aleksandrowicz. I to jest właśnie Kraków, dwudziestego pierwszego marzec tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty rok. Ja sobie tutaj pozwolę Wam wytypować taki zwrot. Autor dysponuje bogatym materiałem z dziedziny kulturowego uwarunkowania zdrowia. Cóż to takiego jest kulturowe uwarunkowanie zdrowia? Co profesor doktor Julian Aleksandrowicz, doktor habilitowany Julian Aleksandrowicz, zawarł w tym, w tym sformułowaniu? Kulturowe uwarunkowanie zdrowia i choroby. Jest to, to kulturowe i to zdrowotne jest zależne od panującego w danej grupie sposobu odżywiania się. Czytając od tyłu, od sposobu odżywiania się jest zależne zdrowie i kultura, i uwarunkowania kulturowe w różnych dziedzinach. Sposoby odżywiania mają wpływ na naszą kulturę. A kultura to częścią kultury jest między innymi sztuka. I to chcę zestawić z tekstem, który dzisiaj rano sobie czytając, czytam, akurat tekst był o Józefie Czapskim, ale tekst nie będzie Józefa Czapskiego, tego malarza, nie żyjącego już, człowieka, który dożył sześćdziesiąt, nie, dziewięćdziesiąt sześć lat przeżył ten człowiek na emigracji. To jest z książki Stanisława Rodzińskiego, Dzieła, czasy, ludzie, i to jest na stronie, jak ktoś sobie będzie chciał znaleźć, na stronie dwudziestej. Jest tutaj, gdzie profesor Stanisław Rodziński pisze o Czapski, ale przywołuje, nie podając kogo cytuje. Nie wiem, dlaczego tego nie zrobił. Nie ma tutaj nawet odnośnika, a tekst jest niesamowicie ważny, ale to już pozostaje chyba tajemnicą pana profesora Rodzińskiego, którą, którą zabrał ze światy.
Ale ten fragment po prostu wam przeczytam, bo tekst jest rozwalający. Słuchajcie, to jest tak, strona dwadzieścia. Bardzo was proszę, posłuchajcie i skoncentrujcie się chociaż chwilę nad tym tekstem, bo on to jest tekst, który jest powtórzeniem tylko w inny sposób tekstu kierownika kliniki hematologicznej, pana profesora Juliana Aleksandrowicza. Teraz tak, czytam. Kiedyś rozmawiałem z bardzo znanym malarzem. Był już w podeszłym wieku. Mówił o swych przemyśleniach, o swoich i cudzych obrazach. Wreszcie powiedział. I tutaj Stanisław Rodziński, malarz, dwukrotny rektor Akademii Sztuk Pięknych, przytoczył, jest tutaj cytat tego nieznanego malarza, wiekowego już malarza, który po swoich wieloletnich przemyśleniach doszedł do takich wniosków. Cytuję. Wie pan, im dłużej myślę o sztuce, tym bardziej rozumiem, że ludzki geniusz to sprawa przyrodnicza. Wie pan, im dłużej myślę o sztuce, tym bardziej rozumiem, że ludzki geniusz to sprawa przyrodnicza. Profesor Stanisław Rodziński nie przytoczył, kto jest autorem tego zwrotu, tego, tego zdania, zasadniczego zdania. Zdania, które mówi o tym, że po wielu latach jakiś, jakiś malarz, ktoś, kto jest znany, uznany, doszedł do wniosku, że to nie dobry Bóg, nie religia, nie nie wiadomo co z zaświatów, nie jakieś natchnienia są przyczyną geniuszu w tej sztuce, tylko, tylko zjawiska, które go otaczają, zjawiska przyrodnicze, a zjawiskiem przyrodniczym jest, myślę, że ten człowiek jeszcze nie wiedział, a może wiedział. Tak samo jak pan profesor doktor Julian Aleksandrowicz, chcąc napisać kiedyś o tym, że to, co wkładamy do ust, to, co wkładamy do naszego, naszego żołądka, jelit, jest tak szalenie ważne, bo ono determinuje nasze zachowanie, zachowanie społeczne, kulturalne, wszystko determinuje. Napisał to swoimi pięknie słowami i te słowa były skierowane do innych, do innych profesorów, doktorów. Habili tutti tutti viri tutti. Pan doktor to przytoczył i tu jest podobnie napisane. Ten człowiek zdał sobie sprawę, że to nie idea z zaświatów, która kieruje sztuką, malarstwem, geniuszem artystycznym, tylko to czynniki środowiskowe, to czynniki zewnętrzne wpływają na, na geniusz danego człowieka.
Mnie to niesamowicie ruszyło. Może was nie, może was to w ogóle nie dotyczy, może po was to spłynie jak po kaczce. Ale to nieistotne. Istotne to jest dla mnie, bo to jest nagranie bardziej, tak jak wam mówiłem, bardziej dla mnie. Ale też jeszcze tutaj jest ciekawa sprawa, bo Stanisław Rodziński, autor tej książki, to jest ta książka, pisze tutaj jeszcze dalej. Mój Boże, wykrzyknik. Bo to jest jeszcze cytat tego samego autora, który powiedział, mój Boże, tutaj pomyślałem. Stanisław Rodziński pomyślał, mój Boże z wykrzyknikiem. To aż tyle trzeba żyć, aż tyle namalować, żeby dojść do wniosków tak oszałamiających. Przyznam, że było w tym coś irytującego. Irytujące było nie to, że artysta ów nie wspomniał nic na przykład o Bogu. Smutne było to, że brzmiała w tej wypowiedzi nuta osobliwej ignorancji. To tak jak sytuowanie wydarzeń historycznych przed Chrystusem i przed naszą erą. No tak to jest. Pan profesor Stanisław Rodziński, autor tej książki, był bardzo głęboko zakorzeniony w świecie fikcji religijnej. Był zafiksowany religijnie, co nie przeszkadza mi w czytaniu tej książki. Ta książka jest napisana genialnie, ta i nie tylko ta pana profesora Rodzińskiego. Staram się, a może nawet już się nie staram zrozumieć tą jego, te jego ciągłe odnośniki do życia religijnego, do Chrystusa, do męki pańskiej, do wszystkich świętych. Wszędzie się to przejawia. A tu nagle profesor Stanisław Rodziński styka się z czymś, co zdarta jest ta cała religijna osłona z tej sztuki, gdzie nie występuje to i jest to przemyślenie człowieka, którego nawet nazwiska nie przytoczył. Nie zapomniał, nie zapomniał. On nie chciał, żeby to było przytoczone. Przytoczył to, to zdarzenie z tym tekstem jako, taki, jako, tako, jako taka kontra. Kontra tego, co jest o tych wszystkich artystach tutaj napisane. Najwięcej czasu poświęcone jest tutaj, najwięcej tekstu jest poświęcone osobom, które były związane ze sztuką albo z głęboką transcendencją religijną. Tak się to czyta, to, to widać. To po prostu widać, że jest to... Ale no, każdy ma prawo do swojego, do swojego pojmowania tego, co widzi, tego, co go otacza. Ale chwała panu profesorowi Rodzińskiemu za to, że miał odwagę przytoczyć tego nieznanego artystę. Znanego, znaczy nieznanego my tu z nazwiska, natomiast znanego w kręgach artystycznych, który nie bał się tego, tego zdania sformułować i przekazać. No i tyle. To chciałem wam po prostu na dzisiejszą niedzielę powiedzieć. Tylko to, aż to i aż to, tak. Żegnam się z wami tą czarną cholerą, łykiem na koniec. I tyle. I tyle. Do następnego razu. Cześć.